Wie ktoś, gdzie tu można zjeść jakąś kanapkę? Umieram z głodu. Do boju, no dalej! Napierać na wroga, nie gadać! Dobra, ruszać się, naprzód! Uwaga, coś mi tu nie gra. Sensacja! Dajesz dalej! Cudownie! Świetnie! Ha, ale urwał! Nie zapomnij się uleczyć. Lepiej zajrzyj do studni leczenia. Idę zdobyć nowych przyjaciół, nieważne jak. Już lecę! Lecę, sekunda! Muszę na chwilę zniknąć. Dajcie mi chwilkę. O nie! Skup się, Lena! Wszyscy na ciebie liczą. O!
Dosyć tego. Łap po tobie. Łup. Wypchaj się.
Dosyć tego dobrego. A masz! Już po tobie! Prosto w cel. Łup w dziób! Czas na przerwę! Nic dodać, nic ująć.
Ło. Ale jazda.
Ło! Wii! <laughs> Ale jazda! Utknęłam! Lubię to! Powtórzmy sukces. Dalej, jeszcze nie jest za późno. Damy radę, wygramy!
Dzięki, słonko. Lepiej.
O, dzięki, słonko. Cudownie. Już lepiej. Dobra, słonka, do roboty! <laughs> Kto ostatni, ten patałach! Ale będzie jazda! Phi, łatwizna! Pójdzie jak po maśle. Kurczę, a ty czym jesteś? To znaczy, e, e, siemka. A myślałam, że to ja jestem zaginiona. Ej, a ty skąd wypełzłeś? Co? Serio? Mam się z tobą zadawać? O nie! Jak się cieszę, że cię widzę. Wyglądasz jakoś tak groźnie. Przygotujcie się. Gotowi do akcji? Zobaczycie tylko moją smugę. Razem do boju! Nawet nie wiesz, jak bardzo jestem gotowa. Czekaj no, tak tobą zakręcę, że nie ogarniesz. No nic, jakoś na pewno sobie poradzę. E, okej, spoko. Nie musisz od razu być niemiły. Ja nie jestem z przyszłości, tylko z teraźniejszości. Chyba. Przy tobie nawet Winston wygląda normalnie. Co? O nie, nie! Chyba śnisz! Gdy działamy razem, nikt nas nie powstrzyma. To wcale nie było fajne. O, to coś mówi! A co, spodziewaliśmy się kogoś innego? <laughs> Strzał w dziesiątkę! <laughs> Ha! I kto tu jest cwaniak? Haha, prędkość zabija. A masz! Ha! Bez pudła. Zaginieni i potłuczeni. <laughs> A od kiedy to pandy gadają? Bułka z masłem. Kto następny? Co, warto podskakiwać? Nic mnie nie zatrzyma. Ale mi idzie? Wow, to ja! Znowu mi szwankuje akcelerator czasowy? Wyglądasz jak z filmu Alfreda Glitchbota. To czarownice nie spłonęły na stosach? Haha! Haha! Aha! Dziękuję bardzo. Piękne dzięki. Ratujesz mi życie.
Mało amunicji.
Kończy mi się amunicja. E, e, nie mam amunicji. Mało amunicji. Mm-mm. No nie. E, e. Nie e. Sojusznik potrzebuje wsparcia. Potrzebuje pomocy. Pomóżcie mi tu. Zbierzmy się tutaj. Lecimy na ich bazę. Potrzebujemy wsparcia najemników. Zaatakujmy ten fort! Zająć strażnicę! Zajmijmy ten cel! Musimy to zdobyć! Dobra, musimy to pozbierać. Będziemy potrzebować więcej. Tam może być niebezpiecznie. Kłopoty! Do mnie, bronimy! Odciągnąć ich od naszej bazy! Atakują nasz fort, odeprzeć ich! Brońcie tej budowli z całych sił! Bronimy tej budowli, dobra? Ej, trzeba tu komuś pomóc! Pomóżcie mi uratować sojusznika! Nie mogą zająć naszej wieży, przegońmy ich! Ta budowla musi zniknąć! Zburzyć mi to! Nie możemy pozwolić, żeby to mieli! Do wszystkich skierujcie na to ogień! Wróg zniknął. Aj, wróg zniknął. Cel do likwidacji. Idę! Zaraz tam będę. Wycofać się! Wiejcie stamtąd! Przemieśćmy to wreszcie. Ach, niech mi ktoś pomoże to przemieścić. Ładunek gotów do drogi. Odnieśmy, co zebraliśmy. Odnosimy fanciki.
Tu smuga. Lepsze jutro.
Tu smuga. Walczę o lepsze jutro. Nareszcie jakiś nowy świat do zwiedzenia. Na swojej planecie byłam już wszędzie. Nie wiem, jak tu trafiłam, ale bywałam już w większych opałach. Już raz zagubiłam się w czasie, to było straszne. Wszyscy mówili mi, tak wać panno, proszę wać panno. Musiałam nosić wystawne suknie, no dosłownie dramat. Ten akcelerator to prezent od mojego przyjaciela Winstona. Sam go zrobił. Tylko jeszcze nie do końca umiem go obsługiwać. Wow!
Dobra, więcej tego nie będę próbować. Trochę dziwnie się czuję, że cały czas muszę nosić ten akcelerator czasowy, ale przynajmniej nigdy się nie spóźniam. Praca w Overwatch to nie tylko gra i zabawa. Byłam świadkiem scen, od których włosy mogą stanąć dęba. <laughs> Bohaterowie, awanturnicy i odmieńcy. Z tego, co tu widzę, powiedziałabym raczej odmieńcy, awanturnicy i garstka bohaterów. W tym Nexusie muszą mieć jakiś archaiczny system zabezpieczeń. Łatwiej się tu dostać niż do muzeum Overwatch. Czemu inni nie mogą strzelać w ruchu jak ja? Przecież tak jest lepiej. I wtedy zdałam sobie sprawę, że zostawiłam masło orzechowe Winstona w hełmie Reinhardta, który próbował go ściągnąć, ale ten ani drgnął. Torbjorn ryczał ze śmiechu jak osioł, <laughs> ale był ubaw! Wie ktoś, gdzie tu można zjeść jakąś kanapkę? Umieram z głodu.
Mam cię.
Mam cię! Prosto w cel! Dyszka! Prosto w cel! Czas ci się skończył!
Łobudu.
Ha! Łubudu! Masz tu prezencik! Ha? Nie pękaj! Bum!
Orientuj się. Cyk, cyk.
Orientuj się! Cyk, cyk, cyk! Łap! Uwaga, bomba!
Déjà vu. Na czym skończyliśmy?
Nie miewasz czasem déjà vu? No dobra, na czym skończyliśmy? W samą porę! Powtórka z rozrywki. O, dzięki, doktorku. Ładna akcja ratunkowa. Tak! Uff, wracamy do roboty. Smuga znowu w akcji. No cóż, bywa. Wracam do walki. Zaczekajcie na mnie! Czuję się, jakbym tańczyła pierwszy raz w życiu. Ach, kocham klasykę. Na parkiecie potrafię naprawdę stracić poczucie czasu. <laughs> Nara! Trzym się! Siema! Heja! Sorki, słonko! Przykra sprawa. Dzięki, słonko! Dzięki! Nieźle! Ha! Fantastycznie! <laughs> No, ładne cacko! Dobry wybór! Uuu! No, to rozumiem! Idealnie!
Czas po mojej stronie. Czas się skończył. Jak mucha w smole.
Czas jest po mojej stronie. Czas ci się skończył. Albo jestem szybsza, albo to ty ruszasz się jak mucha w smole. Głowa do góry, jeszcze się odgryziemy.
Baczność! Smuga wchodzi do akcji! Siema! O, mogę kogoś uszczęśliwić. Cudownie! Hejka, słonko, kawaleria przybyła! Świat potrzebuje więcej bohaterów. Trochę treningu nigdy nie zaszkodzi. Ruszajmy!
Whoa. Oh, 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 oh.
O, czuję tu jakąś desynchronizację. Ej, nie ma czasu na ociąganie! Bez awantur, bez hałasu, tylko spokój. Smuga pilnuje czasu. Zaraz wracam! Woohoo! Hejka! Jejku! Woohoo! <laughs> Wypchaj się! Nie! O nie! Ups! O nie! Niech to! Oj! O! O! O, psia krew! Psia kostka!
Oh, oh, ah, ah, ah.
O tak! No i git! Udało się! O! Woohoo! Super! Tak jest! Świetnie!
Ha ha! Woo! Ha!
Świetnie! Ha!
Ha! Ha! Ha! Ha! Ha! Ha! Ha! Ha! Ah! Ah! Oh! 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 Oh!
Wpadłam jak śliwka w kompot, nie? Warto było, co nie?
Się robi. Tak. Zrozumiałam. Ta jest. Tak jest.
Się robi. Tak. Zrozumiałam. Ta jest. Tak jest. Rozumie się. Jest tam coś? Zagęszczam ruchy. Czas ucieka. Gdzie tu jest jakaś knajpka?